Sytuacja między Chinami a Australią jest napięta i z każdym miesiącem staje się coraz bardziej napięta. Dwaj z najważniejszych graczy w regionie Indo-Pacyfiku zaczynają ze sobą rywalizować. Dla niektórych może się to wydawać codzienną geopolityczną przepychanką. Oba kraje próbują rozszerzyć swoje wpływy, co oznacza, że naturalnie będą wchodzić ze sobą w konflikt na różnych etapach tej drogi. Ale jeśli to wszystko jest normalne, to dlaczego Chiny wysyłają okręty wojenne do Australii? To jest pytanie, które leży u podstaw tego filmu. Mroczna prawda stojąca za decyzją Chin o wysłaniu okrętów wojennych do Australii. Pierwszy jest to o wiele gorsze, niż wielu sobie uświadamia. 12 marca New York Times był jednym z pierwszych mediów, które poinformowały o dziwnej serii ruchów, jakie chińska marynarka wojenna wykonywała na wodach Australii i wokół nich. Przez około miesiąc aż do tego momentu australijska marynarka wojenna była w pełnej gotowości, gdy flotylla chińskich okrętów odbyła rejs, podczas którego opłynęła całą Australię. Podczas tego rejsu chińskie okręty wpływały i wypływały z australijskiej wyłącznej strefy ekonomicznej, czyli wyłączna strefa ekonomiczna jest to 200-milowy obszar morski przylegający do wód terytorialnych Australii, w którym Australia sprawuje kontrolę nad wieloma kwestiami gospodarczymi. Chiny przeprowadziły również ćwiczenia z użyciem ostrej amunicji, które wpłynęły na australijską przestrzeń powietrzną, co zmusiło do przekierowania dziesiątek lotów. Pierwszy sytuacja się pogorszyła. Chińskie okręty wydawały się działać według określonego planu. Pod koniec swojej podróży celowo przepłynęły obok Perth, w czasie gdy amerykański okręt podwodny o napędzie jądrowym odwiedzał pobliską bazę marynarki wojennej. Dopiero po prawie miesiącu tych operacji chińskie okręty zakończyły swój rejs i zaczęły płynąć na północ w kierunku Indonezji. Australia próbowała umniejszyć znaczenie tego incydentu. Wielokrotnie informowano opinię publiczną, że nic w podróży chińskiej flotyli nie naruszyło żadnych międzynarodowych przepisów, co było technicznie poprawne. Jednak nie mogła ukryć dwóch kluczowych problemów. Po pierwsze, była to najdalej na południe i najbliżej Australii wyprawa, jaką do tej pory odbyły chińskie okręty wojenne. A po drugie, i to znacznie bardziej niepokojące, to ile Chiny powiedziały Australii o swoich zamiarach. Absolutnie nic. W żadnym momencie Chiny nie ostrzegły Australii, że ich okręty nadchodzą, ani nie próbowały uzyskać pozwolenia na wejście do australijskich wyłącznych stref ekonomicznych. Chiny po prostu to zrobiły, co zmusiło Australię do zmierzenia się z faktem, że jej własna starzejąca się marynarka wojenna może nie być w stanie powstrzymać Chin, jeśli Pekin stanie się jeszcze bardziej śmiały w tego typu działaniach. The New York Times podaje więcej szczegółów na temat chińskiej floty. Zauważa, że te trzy okręty nie były szczególnie znaczące, przynajmniej z wojskowego punktu widzenia.
Z pewnością nie miały żadnych planów ataku. Chiny wysłały krążownik, fregatę i tankowiec zaopatrzeniowy, które same w sobie nie mogłyby się równać z marynarką Australii. Owszem, krążownik i flotylla miały 144 pionowe wyrzutnie rakiet, co samo w sobie było już pewnym sygnałem. 10 okrętów wojennych, które Australia ma w swojej marynarce, łącznie posiada tylko 200 takich wyrzutni. Ale atakowanie nie było celem. Chiny pokazywały Australii, że mogą podpłynąć tak blisko jej wybrzeży, jak tylko zechcą bez żadnych obaw. Były pracownik australijskiego Departamentu Obrony i ekspert wojskowy Marcus Hellyer jasno to wyjaśnił w rozmowie z The New York Times. Chińczycy pokazują nam, kto tu rządzi na naszym własnym podwórku, twierdził. Nie możemy nawet opłynąć własnego kraju, dodał, wskazując na to, że Australia polega na przyjaznych krajach, takich jak Nowa Zelandia, aby zatankować swoje okręty, podczas odbywania podobnych rejsów do tego, który chińska flotylla odbyła wokół Australii. Naprawdę nam to wypominają, podsumowuje Hellyer. Ale co z tego? Ktoś może zapytać. Więc Chiny zrobiły rundę wokół Australii swoimi okrętami wojennymi. To nie tak, że Chiny zaatakowały bezpośrednio, a jak sama Australia podkreśla, chińskie okręty nie zrobiły nic nielegalnego. Dlaczego ta podróż oznacza, że Australia ma powody do niepokoju? Odpowiedź jest prosta. Za podróżą chińskiej floty kryje się znacznie mroczniejszy powód. To pokazuje, że Chiny nie prowadzą tylko ćwiczeń, które przypadkowo odbywają się blisko Australii. Wysyła sygnały, które składają się na prosty przekaz, z którym Australia musi się zmierzyć. Chiny przygotowują się do walki. 25 maja program 60 minut Australia opublikował na YouTubie film, który zagłębia się w prawdziwe powody, dla których Chiny wysyłają swoje okręty wojenne, by opływały Australię. Od samego początku 60 minut twierdzi, że na Indo-Pacyfiku trwa taniec o dominację i jest to taniec, do którego Australia nie jest przygotowana. Chińskie siły są znacznie silniejsze od australijskich. Ten program twierdzi, sugerując, że jednym z powodów, dla których Chiny wysłały swoje okręty wojenne do Australii, jest po prostu demonstracja siły. Program twierdzi, że wysłanie przez Chiny okrętów wojennych do Australii to pokazanie przez ten kraj swojej przewagi morskiej. Ale to sięga głębiej. Chiny stosują politykę kija i marchewki, pokazując, że prowadzą znacznie bardziej złożoną grę w regionie Indo-Pacyfiku. Wobec takich krajów jak Australia, które należą do zachodniej hegemonii, której Chiny się sprzeciwiają, Pekin pokazuje kij, coś twardego, czym można uderzyć Australię, na przykład trio okrętów wojennych opływających jej wybrzeża.
Ale wobec innych krajów, zwłaszcza mniejszych państw wyspiarskich, blisko Australii, Chiny oferują marchewki. Dyplomatyczne oferty pokojowe, z których wiele wiąże się z wymianą pieniędzy, mające na celu zwiększenie wpływów Chin. Podczas gdy Chiny stopniowo osłabiają bazę wpływów Australii w regionie Indo-Pacyfiku, prowadzą tutaj bardzo sprytną grę i wydaje się, że Australia niewiele może na to odpowiedzieć. Australia oczywiście próbuje. Ekipa programu 60 minut dołączyła do załogi Her Majesty's Australian Ship Hobart już na początku nagrania. Ten okręt jest jednym z kilku, które Australia regularnie wysyła na polowania na okręty podwodne. To trudna misja sama w sobie. Australijskie okręty nawodne nie są w stanie wykryć chińskich okrętów podwodnych, chyba że te wynurzą się na powierzchnię. Mimo to Australia przynajmniej stara się odpowiedzieć, pokazując, że posiada własną siłę morską. Problem polega na tym, że Australia po prostu nie jest wystarczająco silna, by odeprzeć Chiny, jeśli te zdecydują się zaatakować. To prowadzi z powrotem do koncepcji Chin, demonstrujących swoją siłę za pomocą swojej floty. Wiceadmirał Mark Hammond, który jest szefem Królewskiej Marynarki Wojennej Australii, powiedział to w programie 60 Minutes Australia na temat działań Chin w lutym i marcu. Byli tutaj, pokazując światu swoje możliwości jako marynarka wojenna dalekiego zasięgu, zdolna do operowania na całym Indo-Pacyfiku. Hammond uważa, że to rozmieszczenie nie było jednorazowe i że Australia prawdopodobnie zobaczy więcej takich działań w nadchodzących miesiącach. Ale Hammond chciał również podkreślić, że ruch Chin nie był całkowitym zaskoczeniem dla australijskiego wojska, jak przedstawiały to niektóre media. Od jakiegoś czasu jesteśmy świadomi ich podejścia przez archipelag Indonezji. 60 Minutes Australia podaje, że Hammond twierdził, iż marynarka wojenna monitorowała chińskie okręty, ale australijskie jednostki przestały ich śledzić, gdy przekroczyli wody międzynarodowe między Australią a Nową Zelandią. To nie jest tak uspokajające, jak Hammond chciałby, żeby się wydawało. Fakt, że Australia wiedziała o zbliżających się chińskich okrętach i nic z tym nie zrobiła, tylko wzmacnia chińskie przekonanie, że mogą robić co chcą w pobliżu australijskich wód bez obawy o konsekwencje. To, że Australia zaprzestała wszelkiego monitoringu, gdy chińskie okręty wpłynęły na wody międzynarodowe, również może być niepokojącym sygnałem. Czy Australia postąpiła tak, ponieważ uznała, że nie ma się czym martwić, czy może jej okręty przestały śledzić, bo kraj uznał, że nie może sobie pozwolić na ich oddelegowanie? Jeśli to ta druga opcja, to tylko dodatkowo potwierdza tezę o projekcji siły Chin. Pekin dysponuje marynarką wojenną tak dużą i potężną, że jego okręty mogą opływać ogromny kraj. Australia nie może nawet wygospodarować okrętów potrzebnych do tego, by upewnić się, że te chińskie jednostki nie zrobią niczego złego. To nie wygląda dobrze dla Australii. A jeśli, jak sugeruje Hammond, nadciąga więcej chińskich okrętów, to Chiny mogą prowadzić działania mające na celu rozciągnięcie australijskiej marynarki wojennej do granic jej możliwości. Oto powód, dla którego Chiny już zachowują się tak, jakby były w stanie wojny z Australią.
To może wydawać się śmiałym twierdzeniem, zważywszy na to, że chińskie okręty, jak mówi Hammond, mogą znać groźne interakcje z australijskimi jednostkami. Nie ma żadnych lecących rakiet ani torped pędzących przez australijskie wody. Jednak brak bezpośredniej fizycznej konfrontacji, przynajmniej na razie, nie oznacza, że Chiny już teraz nie prowadzą aktywnej walki przeciwko Australii. Grant Newsham, starszy pracownik Centrum Polityki Bezpieczeństwa, opisuje, jak obecnie wygląda wojna. W rozmowie z 60 Minutes Australia mówi: chińskie pojmowanie wojny jest zupełnie inne niż nasze. My postrzegamy to jak wyścig na 100 metrów, gdzie podchodzisz do linii startu i się rozluźniasz. Potem ktoś oddaje strzał z pistoletu i wyścig się zaczyna. Więc my nie postrzegamy siebie jako będących w stanie wojny, Chińczycy tak. A dla nich strzelanie to ostatni etap. Ale cała reszta to wojna polityczna, wojna gospodarcza, przejmowanie elit, propaganda, wojna psychologiczna. Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się z chińską flotyllą w lutym i marcu, nie dziwi, że taka jest odpowiedź Newshama. Kiedy program 60 Minutes Australia zasugerował, że Australia już jest w stanie wojny z Chinami, to nie jest ten rodzaj tradycyjnej wojny, jakiego ktokolwiek się spodziewa. Jednak próby Chin destabilizacji Australii poprzez demonstrowanie swojej siły wykraczają daleko poza wysyłanie kilku okrętów na australijskie wyłączone strefy ekonomiczne. Jak wspomina Newsom, w grę wchodzą czynniki ekonomiczne, a także działania geopolityczne podejmowane przez Chiny, które mają na celu osłabienie Australii przed ewentualnym konfliktem. Na froncie gospodarczym Chiny prowadzą złożoną grę nacisku, której Australia opiera się już od kilku lat. Na przykład Instytut Lowy opublikował artykuł w październiku 2022 roku, podkreślając, że Chiny stosują przymus handlowy wobec Australii co najmniej od 2020 roku. W tamtym roku Chiny wprowadziły represyjne środki handlowe i zawiesiły wszystkie swoje wysokiego szczebla kontakty polityczne z Australią. Wprowadzono nieformalne sankcje i blokady handlowe. Wszystko to było odpowiedzią na serię sporów między Chinami a Australią, które doprowadziły do tego, że Australia wezwała do niezależnego śledztwa w sprawie pochodzenia Coronavirus Disease 2019, jak podaje Instytut. Centrum Studiów nad Stanami Zjednoczonymi zagłębia się w temat, wyjaśniając, że chińskie ograniczenia handlowe objęły również wprowadzenie ceł na produkty takie to jak wino, jęczmień, drewno i wołowina. Chiny nie wycofały się całkowicie z handlu z Australią, ale ograniczyły go na tyle, że ich udział w australijskim eksporcie spadł z 33% w 2020 roku do 27,6% w 2022 roku. Australia jednak się odbiła. Australia znalazła nowe rynki zbytu dla wielu swoich towarów, co oznacza, że działania Chin nie wywołały szoków gospodarczych, na które mogły liczyć. Ale to prawie nie ma znaczenia. To, co tu widzimy, jest podobne do tego, co widzieliśmy w przypadku flotylli.
Chiny, wykorzystując swoją pozycję silniejszego ekonomicznie z tych dwóch krajów, próbowały pokazać swoją siłę. Nawet jeśli nie osiągnęły wszystkich swoich celów, Chiny dały Australii do zrozumienia, że sprzeciwianie się im w jakiejkolwiek sprawie, nawet w kwestii pochodzenia Coronavirus Disease 2019, wystarczy, by Pekin wywołał mini-wojnę handlową. Jednak te spory handlowe są drobnostką w porównaniu z czymś innym, co Chiny robią, aby osłabić Australię. Chiny aktywnie zabiegają o potencjalnych australijskich partnerów w regionie Indo-Pacyfiku. 28 maja Al Jazeera poinformowała, że Chiny organizują spotkanie na wysokim szczeblu z 11 państwami wyspiarskimi Pacyfiku, aby wzmocnić więzi dyplomatyczne z tymi krajami. Jak zwykle Chiny twierdzą, że to spotkanie nie ma żadnych niecnych celów. Pekin twierdzi, że chodzi o umożliwienie rozwoju bliższej wspólnoty Indo-Pacyfiku, która ma wspólną przyszłość. Wśród zaproszonych są przedstawiciele Samoa, Fidżi, Wysp Cooka i Tonga. Katarzyna Yu z Al Jazeera nie owija w bawełnę, relacjonując prawdziwy cel tego spotkania, które jest trzecim w ciągu 3 lat i pierwszym odbywającym się w samych Chinach. Dla Chin to okazja do rozszerzenia swoich wpływów i zacieśnienia więzi gospodarczych. W czasie, gdy Stany Zjednoczone wykazują bardzo małe zainteresowanie tym regionem, mówi Yu, pierwszy coraz częściej wiemy, że wiele z tych krajów jest bardziej związanych z Chinami, jeśli chodzi o inwestycje, infrastrukturę, handel, a nawet pomoc w zakresie bezpieczeństwa, dodaje ona. W tym właśnie tkwi problem dla Australii. Jednym z powodów, dla których Chiny podejmują te wszystkie subtelne działania wojenne, ale nie do końca, jest to, że wpływy Stanów Zjednoczonych w regionie Indo-Pacyfiku maleją. Australia jest ściśle związana z tymi wpływami, ponieważ polega na Stanach Zjednoczonych jako partnerze w zakresie bezpieczeństwa na mocy trójstronnego porozumienia Australia, United Kingdom, United States. Słabnąca obecność Stanów Zjednoczonych oznacza równie słabnący wpływ Australii w regionie Indo-Pacyfiku. To również stwarza możliwości dla Chin. Wcześniej wspomniano o Tonga i ten kraj stanowi doskonały przykład tego, co Chiny robią, aby zwiększyć swoje wpływy wśród wysp Pacyfiku w pobliżu Australii. W rozmowie z 60 Minutes Australia lokalny urzędnik z Tonga Taishi Takao ujawnił kilka zaskakujących faktów. Mówi, że około 80% sklepów i firm działających na Tonga jest obecnie własnością chińskich inwestorów. Prowadzą sklepy, budownictwo, sklepy z narzędziami, zajmują się rybołówstwem, zbierają nasze strzykwy morskie. Chiny zdobyły tak dużą wpływowość na Tonga dzięki serii inwestycji i rzekomych darowizn z Chin, które teraz sprawiają, że Tonga jest zależna od tego kraju.
Pałac Świętego Jerzego, w którym mieści się kilka ministerstw rządu Tonga, był prezentem od Chin o wartości 30 milionów dolarów. Tonga przyjęła 55 milionów dolarów od Chin na budowę nowego stadionu sportowego, który będzie gospodarzem Igrzysk Pacyfiku w 2031 roku. Do tego wszystkiego dochodzi 190 milionów dolarów pożyczki, którą Tonga zaciągnęła w Chinach na odbudowę swojej stolicy po zniszczeniach spowodowanych zamieszkami w 2006 roku. Pierwszy mamy jasny obraz tego, co robią Chiny. Pekin wykorzystuje dyplomację pułapki zadłużenia i robi to, aby osłabić wpływy Australii w regionie Indo-Pacyfiku. Ponownie, jest to akt wojny, tylko nie taki, z jakim tradycjonaliści by się zetknęli. Idea stojąca za dyplomacją pułapki zadłużenia polega na tym, że kraj wierzycielski, taki jak Chiny, udziela pożyczek i oferuje inwestycje krajowi pożyczkobiorcy. Wszystkie te pieniądze wiążą się z zobowiązaniami wykraczającymi poza samą konieczność spłaty. Często kraj pożyczający otrzymuje znacznie więcej pieniędzy, niż jest w stanie szybko spłacić. Tak jest w przypadku Tonga, które obecnie jest zadłużone wobec Chin na kwotę stanowiącą 1/4 jego rocznego produktu krajowego brutto. Sztuczka, którą Chiny stosują bardzo skutecznie, polega na tym, że w umowach często znajdują się warunki korzystne dla kraju wierzyciela. W 2023 roku Rada do Spraw Stosunków Międzynarodowych ujawniła, że analiza 100 umów podobnych do tych, które Tonga mogło podpisać z Chinami, to potwierdza. Te dokumenty zawierają kilka interesujących klauzul. Wiele z nich uniemożliwia zadłużonemu państwu restrukturyzację długu lub przekazanie go innemu wierzycielowi, na przykład klubowi paryskiemu. Ten klub składa się głównie z państw zachodnich. Inna klauzula zazwyczaj daje Chinom prawo do żądania spłaty długu w dowolnym momencie. To budzi poważne obawy wśród państw uwięzionych w pułapce zadłużenia. Chiny mogłyby jutro zdecydować, że chcą, aby Tonga spłaciła wszystkie pieniądze, które jest winna. Tonga nie jest w stanie tego zrobić, więc jako kompromis Chiny mogłyby zaproponować alternatywne rozwiązanie. Na przykład Pekin mógłby zaproponować budowę baz wojskowych na wyspie w zamian za umorzenie długu. Pierwszy w ten sposób Chiny mają kolejną silną pozycję w pierwszy Indo-Pacyfiku, która może sprawić poważne problemy Australii. Australia była zmuszona patrzeć, jak Chiny stosują ten trik raz za razem w Indo-Pacyfiku. W 2022 roku Chiny podpisały umowę o bezpieczeństwie z Wyspami Salomona. Podobne porozumienie zostało zawarte z Wyspami Cooka na początku 2025 roku i obejmuje rozwój gospodarczy oraz współpracę morską. Chiny sprytnie wplatają się w samą tkankę tych znacznie mniejszych państw, oferując im to, czego nie oferuje żaden inny kraj. Te kraje są kuszone do zawarcia metaforycznego paktu z diabłem, czyli z Chinami, które powoli zyskują coraz większe wpływy, osłabiając swoich przeciwników. Można to porównać do śmierci od tysiąca cięć, gdzie ofiarą jest Australia.
Jest więc jasne, że chińska flotylla spędzająca miesiąc na opływaniu Australii ma znacznie głębszy cel, niż się początkowo wydaje. Tak, to część projekcji siły Chin, ale to także sygnał z Pekinu, że Chiny nabierają pewności siebie. Chiny mają większy wpływ na mniejsze wyspy w pobliżu Australii niż kiedykolwiek wcześniej. Chiny mają siłę gospodarczą, która może sprawić Australii poważne problemy, a swoją flotyllą pokazują Australii, że nic nie może zrobić z tą nierównowagą sił. To wszystko służy jednemu celowi. Chiny przygotowują się do wojny. Jak mówi Hammond w programie 60 Minutes, rządy Australii nie inwestują miliardów dolarów w zdolności militarne bez powodu. To samo dotyczy nas. Rząd Australii zobowiązał się do podwojenia liczebności naszej floty okrętów bojowych nawodnych oraz do przekształcenia naszych zdolności w zakresie okrętów podwodnych. Ponieważ nasza ocena środowiska strategicznego wskazuje, że jest to inwestycja warta podjęcia w interesie narodowym. Australia wie, co musi zrobić, żeby nadrobić zaległości i musi to zrobić szybko. Według artykułu z marca opublikowanego przez Australijski Instytut Polityki Strategicznej, Australia musi przygotować swoje systemy obronne w ciągu około 2 lat. To nie znaczy, że Chiny najechają Australię w 2027 roku. Jednak 2027 rok jest często przedstawiany jako rok, do którego prezydent Chin Xi Jinping chce najechać Tajwan. Jeśli Chinom uda się to przedsięwzięcie, ta nowo zdobyta kontrola nad Tajwanem w połączeniu ze wszystkimi geopolitycznymi grami, które Chiny prowadzą w regionie Indo-Pacyfiku, pozostawiłaby Australię w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Australia musi być gotowa na wszystko, co nadejdzie. W tej chwili nie jest. Tylko na froncie morskim Chiny mają 754 okręty we flocie, w porównaniu do zaledwie 44 w Królewskiej Marynarce Wojennej Australii, mówi agregator wojskowy Global Firepower. Chiny mają lotniskowce, Australia nie ma. Pekin wystawia do walki prawie 10 razy więcej okrętów podwodnych, a także dziesiątki dodatkowych okrętów wojennych. Trzy okręty z flotylli, która opłynęła Australię, stanowią tylko ułamek prawdziwej siły morskiej, jaką Chiny mogłyby skierować przeciwko Australii. Spójrz gdziekolwiek indziej, a stanie się jasne, że Chiny są o wiele dalej do przodu. Chiny wydają na swoje wojsko ponad 5 razy więcej pieniędzy rocznie niż Australia. Chiny mają ponad 2 miliony czynnych żołnierzy, podczas gdy Australia ma 57 350, a także siły powietrzne ponad 10 razy większe niż australijskie. Chiny są po prostu silniejsze i Pekin o tym wie. Wygląda więc na to, że prawdziwym powodem, dla którego Chiny wysyłają okręty wojenne do Australii, jest po prostu to. Jest tak pewna swojej pozycji w Indo-Pacyfiku, że może to robić bez żadnych konsekwencji. To samo dotyczy jej geopolitycznych rozgrywek i środków gospodarczych, które próbuje wykorzystać, by zaszkodzić Australii.
Chiny dają do zrozumienia Australii oraz każdej innej dużej potędze w Indo-Pacyfiku, która spróbuje stanąć im na drodze, że są zarówno gotowe, jak i zdolne do wygrania walki. Pozostaje tylko jedno pytanie. Co Australia może z tym zrobić? Dajcie nam znać, co o tym myślicie. Odpowiedź na to pytanie może pojawić się w komentarzach, podobnie jak wasze przemyślenia na temat tego, co Chiny obecnie robią w Indo-Pacyfiku. Pierwszy pamiętajcie, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami o nowych i trwających konfliktach na Ukrainie, na Bliskim Wschodzie i na całym świecie.